Przedstawiciel prezydenta Trumpa skomentował propozycję prezydenta Ukrainy Wołodymyra Zełenskiego dotyczącą pozyskania przez Ukrainę broni jądrowej. Keith Kellogg, specjalny przedstawiciel prezydenta USA, odrzucił możliwość odzyskania przez Ukrainę statusu państwa nuklearnego. Wcześniej w tym tygodniu Zełenski zasugerował, że jeśli USA nie zagwarantują szybkiej ścieżki do członkostwa w NATO, Ukraina może rozważyć alternatywne środki bezpieczeństwa, takie jak broń jądrowa. Kellogg odrzucił jednak te spekulacje, twierdząc, że szanse Ukrainy na ponowne uzyskanie własnej broni nuklearnej są zerowe. "Po prostu jest to nierealistyczne", powiedział. W wywiadzie, do którego odniósł się Kellogg, Zełenski stwierdził, że jeśli Ukraina nie dołączy do NATO, powinna zostać wyposażona w broń jądrową jako środek odstraszający wobec Rosji. Kellogg podkreślił jednak, że uzbrojenie Ukrainy w broń jądrową nie jest rozwiązaniem. "Jako rząd kierujemy się zdrowym rozsądkiem", powiedział. "W takiej sytuacji musimy spojrzeć na potencjalne skutki naszych działań.